Wrocław 28 stycznia 2023, godzina około 17. Bulwary Książęce. Trwa event na Mostach Pomorskich z okazji zakończenia remontu i przygotowania mostów do oddania mieszkańcom. Bulwary Książęce zyskały przystanek tramwajowy i autobusowy, ponieważ w tym miejscu będą mogli wsiąść do tramwaju lub autobusu i również po drugiej stronie przystanek pozwalający wyjechać z tego miejsca. Wejście na teren między budynkami. Jest też tutaj mały krasnal. Wygląda jak książę. Może to będzie książę Witold. Jest też fragment historycznych odniesień. Widać potężne koła. Opis. Kępa Mieszczańska i Wyspa Młyńska. Historia sięga głęboko wstecz. Są tutaj fragmenty drewniane wykorzystywane w poprzednim okresie urządzania przeprawy w tym miejscu. Teren między budynkami oświetlony z urządzonymi miejscami zieleni. Widać zieleń w tej chwili niezieloną. Po drugiej stronie Odry elektrownia wodna czynna od ponad 100 lat. Miejsca do parkowania rowerów. I tak wygląda spacer wewnętrznym dziedzińcem przy bulwarach Książęcych we Wrocławiu, obok Mostów Pomorskich, które będą na dniach oddane do użytku mieszkańcom. Najpierw mieszkańcom pieszym, rowerowym.
Na dniach również ruszą samochody. Sprawdziły tramwaje się również. Torowisko jest gotowe do uruchomienia ruchu tramwajowego, ale ponieważ trwa jeszcze remont ulicy Pomorskiej, to tramwaje będą musiały poczekać do zakończenia remontu. Tak wygląda wewnętrzny dziedziniec Bulwarów Książęcych we Wrocławiu. W oddali słychać muzykę. To trwa event, potańcówka i spotkanie z mieszkańcami zadowolonymi z zakończenia remontu przy bulwarach Książęcych na Mostach Pomorskich. Dziękuję za uwagę.